Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i bardzo dużo osób prosiło mnie o to, żebym wypowiedziała się na temat tych nowych postaci, które mają dojść już w przyszłym roku, na temat tych beta testów. I oczywiście możemy to zrobić, zaraz będę tutaj wklejać jakieś tam fragmenty filmików, które chciałabym skomentować. Linki do tych filmów będą oczywiście w opisie, żeby nie było. I jeżeli chcecie wiedzieć, co ja o tym myślę i chcecie się podzielić swoją opinią w komentarzu, to jak najbardziej zapraszam do dyskusji, tylko pamiętajcie, żeby zachować poziom i żeby szanować zdanie innych ludzi po prostu. No, także lecimy. Okej, misiaczki, jesteśmy na kanale Honey, do którego link oczywiście macie w opisie. Ja zostawię tutaj słupkę, żeby nie było. I będziemy lecieć na podstawie tego filmiku i opowiadać sobie, co nam się podoba, bądź co nam się nie podoba tutaj w tych nowych postaciach. Ja nie będę też odpalać jakby dźwięku, żeby tam to nie kolidowało z tym, co chcę mówić, żeby wiecie, no wszystko było clear. <laughs> Także mam nadzieję, nie rezygnuj z subskrypcji. Także mam nadzieję, że przejdziemy przez to razem. Dobra, widzę, że tutaj w ogóle ta postać już... Ojo! <laughs> Ja widziałam to wcześniej, ale cały czas nie mogę sobie wbić do głowy, że nasza postać jest teraz taką troszkę kluseczką, no. <laughs> No nie oszukujmy się, ale tych właśnie... O koń w ścianie. <laughs> Naszych body type'ów jest w sumie troszkę mało. Zaraz tutaj przejdziemy prawdopodobnie do tego, żeby zobaczyć. O, okej. Właśnie to chciałam zobaczyć, to jest najważniejsze. Mamy tutaj kilka typów ciał, więc to nie jest to najszczuplejsze. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć typów. Mam nadzieję, że ta osoba tutaj zaraz coś kliknie, bo nie chcę też, wiecie, no... O, jak super, patrzcie, ona tu pokazała wszystkie te... Dobra. Znaczy, kurczę, no tak patrzę w sumie na to, to ta najszczuplejsza nie jest taka zła. Wiecie, czego mi tu brakuje? Brakuje mi tutaj wcięcia w talii. Brakuje mi tutaj troszeczkę piersi, bo no z tego, co słyszałam, to nasza postać ma lat 19, a to wygląda troszkę dziecięco. Okej, i tu macie te typy postaci. Mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą. Okej, ta najszczuplejsza okej, ale nadal, gdzie jest nasze ładne wcięcie w talii? <laughs> To tego brakuje, jakby wszystko w porządku, ale no szkoda. Szkoda, że tego wcięcia w talii nie ma. Podobają mi się tutaj właśnie włosy, to z jaką dokładnością są wykonane. Mega mi się kojarzy w ogóle ta nasza postać z simami. Fajnie, że jest tak bardzo dużo skór do wyboru, w sensie kolorów, odcieni. Fajnie, naprawdę to jest spoczko. Tutaj mamy typy twarzy.
No, nie jest to jakieś super, najładniejsze, aczkolwiek da się to przeżyć. Ja naprawdę jedyne, czego nie mogę przeżyć, to tego, że nasza postać nie dostała więcej typów budowy. Dlaczego? <laughs> Gdzieś tam znalazłam na forum, wkleję Wam tutaj komentarz, że Star Stable planuje, nie jest to określone w czasie, ale planuje dodać więcej tych typów ciałek. Także być może dostaniemy, ok, mamy też osobno kolor brwi do wyboru, więc to jest też bardzo, bardzo fajne, bardzo w porządku. Ja bym chciała, żeby ta postać właśnie jeszcze tu weszła i pokazała nam włoski, bo te włosy to jest po prostu hit. Gdyby oni zostawili wszystko, co było, tak jak było, <laughs> ale zmienili tylko włosy, to naprawdę moim zdaniem byłoby mega fajnie. I gdyby po prostu dodali, wiecie, jakąś animację półsiadu, czy właśnie tego anglezowania, żeby nasza postać współgrała z tym, to byłoby super. O, tutaj też macie, widzicie, te włoski. Aha, tutaj są makijaże. No makijaże to też jest hit. W ogóle fajnie, że te... Aha, bo tutaj... Jakby to jest beta testing i ja rozumiem, że to tutaj nie wszystko tak super działa. Tutaj na przykład gdzieś tam coś wystawało, ale to nie jest złe. Okej, ta postać wyszła ładnie. Ja coś czuję, że na razie tak wszyscy narzekają na to, ale to będzie hit. Ta postać na przykład mega dobrze wygląda. No kurde, jedyne czego brakuje to tak jak mówię, tego wcięcia w talii, why? W ogóle ona tutaj stoi i troszkę taka przygarbiona, jakby mam wrażenie. No nie wiem. A tutaj mamy w ogóle jeszcze te animacje, które mają te nasze stare postaci i wydaje mi się, że poza tym chodzeniem chyba to jeszcze nie jest zmienione. Oj, chodzimy tutaj w miarę tak fancy. To w ogóle ta fryzura jest spoko, tylko gdyby nie te kolory, bo w ogóle fajnie, że się rusza. Właśnie, tak myślę, że o nie, wybaczcie, nie przyciszyłam telefonu. Już to zmieniam. Dobra. Okej, no spoczko. O, kucanie też jest. <laughs> Wchodzi jedno w drugie. Nie, no ale twarz wygląda naprawdę całkiem dobrze. Nie mogę się tutaj doczepić. Mimo że mamy jakiegoś tam kartofelka na nosie zamiast... No właśnie, kartofelka na nosie. Kartofelka zamiast noska. To widzicie, no ta postać wygląda nadal jak taka kluseczka trochę na tym koniu. No nie <laughs> oszukujmy się. No.
Okej. I to wygląda dobrze. Tylko ona robi taki jakiś... O, okej, to jest ten półsiad. Strasznie się odchyla do tyłu. No w zasadzie, wiecie, tak mocno ten tyłek wypina w tył. To jest takie mega dziwne. Mam nadzieję, że to poprawią w przyszłości. Jezu, nie! Nie mogę na to patrzeć! A, jak ona pociągnęła go za te wodze. Patrzcie to! Jeszcze raz, jak będzie chciała, żeby zadębował. Takie yeah! To nie! Błagam, naprawcie to, please! To jest złe po prostu. No i też brakuje tutaj tego anglezowania. Cały czas idziemy jakby kłusem ćwiczebnym, co z jednej strony dobra, okej, ale z drugiej trochę szkoda. No bo fajnie by było, jakby ta nasza postać jednak była zgrana, ale nie, no jej pośladki, normalnie jej biodra tutaj pracują, jak ona jedzie, no i to jest okej. To wypinanie tylko podczas galopu, no, no, no. To jest passé. Okej, to są jeszcze takie stare animacje właśnie głaskania, ale tak poza tym to kurczę, fajnie, że te plecki gdzieś tam się ruszają podczas tego chodzenia. No nie jest to najgorsze, mówię. Brakuje anglezowania, brakuje wcięcia w talii, brakuje właśnie więcej takich typów sylwetek. Mogliby dodać jakąś gruszkę na przykład, czy jabłuszko, czy klepsydrę. Wiecie, o co mi chodzi, że faktycznie byłaby taka mega różnorodność. Fajnie, bo mogliby to zrobić, why not? Jakby to nie jest, wydaje mi się, tak trudne dla nich. Jest też kilka fajnych rzeczy, oczywiście, no tak jak mówię, to... <laughs> Ja uważam, że oni to jeszcze poprawią. To jest tylko beta tester i jakby liczę na to, że SSO... Nie, no okej, galop mi się podoba. Nie, nie mogę tutaj nic powiedzieć, galop mi się podoba, jestem zadowolona z tego galopu. Wygląda to dobrze, wygląda to naprawdę dobrze. Tutaj też, kurczę, no właśnie nie wiem teraz... Z jednej strony ta postać wygląda jak taka kluseczka, ale z drugiej strony w końcu wyglądamy jak człowiek na tym koniu, a nie jak taki patyczek. Także no są dobre i złe strony tych postaci. Ja jestem zakochana we fryzurach. No może nie w koniecznie tej, którą ona ma teraz na sobie, ale patrzcie, tutaj się No jakby te ubrania jeszcze tutaj nam nie pasują. Co to jest? Czemu ty to przybrałaś? Nie, czekajcie, znajdę inny filmik. Dobra, i jesteśmy na kanale JustAnotherPixel, gdzie też testuję te nowe postacie. No postać wygląda już dużo lepiej. Cały czas, tak jak mówiłam wcześniej, animacje są te same, które były wcześniej. Ja bym bardzo chciała, żeby ona właśnie pojechała tutaj do tego sklepu z tymi włosami, żeby pokazała, jak one wyglądają, bo widzicie, no kurczę, ja naprawdę jestem mega zakochana we włosach. To jest coś pięknego.
Jest tutaj bardzo dużo tych fryzur, no i one są już zrobione i to jest takie ładne, te blondy, to wszystko, no masakra, to jest strasznie fajnie zrobione i jestem tym akurat mega zaskoczona i naprawdę akurat z tego bardzo się cieszę. I ta postać tutaj wygląda naprawdę dobrze. O, to są te takie właśnie z pasemkami. Fajnie, naprawdę ta postać wygląda fajnie. I nie wiem, mam wrażenie, że jakoś tak mniej wypina ten tyłek, chyba, chociaż nie wiem, może mi się tylko tak wydawać, albo już jakoś mocno zwracam na to uwagę. Nie wiem, no... Jestem na tak, jakby nie mówię nie tutaj w ostateczności, bo ja musiałam to przemyśleć, też jakiś czas się nie wypowiadałam na ten temat, bo sama nie wiedziałam, co o tym myśleć. Mam mieszane uczucia, o może tak, mam mieszane uczucia, ale czy to jest coś bardzo, bardzo złego? Nie, jednak wiecie, to jest duża zmiana dla SSO. Jesteśmy przyzwyczajeni przez 11 lat do postaci, która wyglądała jak patyczek, która ma bardzo mało animacji i tak dalej. I tutaj dostajemy coś zupełnie nowego, coś totalnie innego, coś podobnego do Simsów. I jeszcze nie mamy body type'ów, które mogłyby się podobać każdemu. Także ja uważam, że jest takie 70% na tak, tak te 30 na nie, nadal czegoś brakuje, ale naprawdę makijaże są fajne, włosy są fajne, więc uważam, że warto dać temu szansę i warto przeczekać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Dajmy temu po prostu szansę. I ja z tego miejsca bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za uwagę. Czekam na Wasze opinie. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!